Jako iż ostatnio na moim kanale wybiło 1000 wyświetleń, za co jestem wam mega, mega wdzięczny, organizuję konkurs. Konkurs będzie polegał na tym, że każdy, kto będzie chciał wziąć udział, musi po pierwsze zasubskrybować kanał, wbić na Discorda oraz zostawić łapkę w górę pod tym filmem. Konkurs będzie polegał na tym, że kto zbuduje najładniejszego cave'a, własnoręcznie oczywiście, nie można żadnych światów pobierać ani nic, wygra PaySafe Card na 20 zł. Pracę zbieram do przyszłego tygodnia, do niedzieli. Oczywiście, żeby brać w ogóle udział, to koniecznie trzeba być na Discordzie, ponieważ tam są całe zasady, ponieważ nie będę wam tutaj teraz mówił całych zasad. Musicie być na Discordzie, ponieważ tam są zasady i tam też pewnie będą ogłoszone wyniki. Jeszcze nie jestem pewien, czy tam będą, chociaż nie, w sumie wyniki będą ogłoszone na filmie, ale żeby właśnie znać zasady, to musicie być na Discordzie. Mam już fajny plan, jak będzie się odbywało głosowanie na pracę, które wy mi przyślecie. Musicie mi w ogóle przysłać światy, żebym ja mógł mi pobrać, bo potem będę je wszystkie pokazywał. Więc życzę wszystkim powodzenia, wszystkim, którzy będą chcieli brać udział i miłego oglądania. Witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale z Minecraft Hardcore i w dzisiejszym odcinku będziemy dalej szukać Ocean Monumentów, ponieważ ostatni odcinek zlutowaliśmy tamten Ocean Monument, który jest gdzieś tam i było, już wam pokazuję ile gąbek. Czekajcie, nawet nie wiem, czy ja teraz znajdę, ale były dwie gąbki, o, dwie gąbki. Ponieważ nie było żadnego pokoju z gąbkami. <clears throat> Więc dzisiaj wybierzemy się na wyprawę, mam tutaj trochę jedzonka. Dzisiaj wybierzemy się na wyprawę w poszukiwanie monumentów, zanim to zrobimy. I generalnie pewnie znajdę też dużo innych ciekawych rzeczy poza monumentami, więc po prostu przygotujmy się trochę lepiej na tą wyprawę. I chcę sobie zenchantować motykę, ponieważ zobaczcie, jaki fajny enchant mi tu wyskakuje. Efficiency 4, więc szybko sobie w mojej expiarce wbiję 30 level. Jest, mamy to. I uwaga, a nie, dobra, jeszcze nie uwaga. Teraz uwaga. Motyka, lapis. O kurde. Słuchajcie. Perfekcyjna motyka, cudownie.
Nie, no nie. Muszę jeszcze sobie potem miecz zrobić, ponieważ strasznie dużo jest komentarzy, abym sobie zrobił miecz z Sharpness, więc niedługo się tym zajmiemy. Ale dobra. I słuchajcie, nie wiem, ile teraz jest subskrypcji, ponieważ nagrywam ten odcinek klasycznie z tygodniowym wyprzedzeniem. Więc jeżeli okaże się, że teraz mam, nie wiem, 400 subskrypcji, to dziękuję wam, ale nie jestem pewien, czy tyle mam. Więc po prostu nie będę wam teraz za nic dziękował, najwyżej w odcinku za tydzień. Dobra, i przygotujmy się dalej.
Where the cold river climbs. The men are up at 5 o'clock and to the trees at 6. Hard day's work, a good night's sleep is all they ever mix. Way, hey, another brand new day.
Co pan robi w mojej posesji? Co pan tu robi? Wydaje mi się, że jesteśmy gotowi na naszą wyprawę. Mamy trochę jedzonka, mam nadzieję jeszcze, że spotkamy po drodze jakieś wioski po to. Tutaj mamy trochę potek, ewentualnie na wszelki wypadek jakieś regenki, trochę fajerwerek. Wezmę sobie tutaj o tak jakieś bloki i wydaje mi się, że nic więcej nie potrzebuję. Więc bierzemy to i lecimy. Przecież zobaczmy może jeszcze jak, o widzicie, skończyło się przypalać. Trzeba uzupełnić na nasze wyjście. Zobaczcie, tu już nic nie ma, trzeba puścić. Pięknie. Może uzupełnię jeszcze na wyjście. Pięknie. Dobra, chyba wszystko mamy, więc wydaje mi się, że można lecieć. Najbardziej się obawiam tego, że jedzenia mi zabraknie, ale to po drodze będziemy coś zbierać. Idziemy spać, bo jest noc i w ciągu dnia wyruszymy na nasze poszukiwania Ocean Monumentu. Dobra, to jest szelka, w którym będę trzymał jakiś...
We don't care.
Hey, hey, another brand new day on the wild and windy shores of old Superior.
Nie, no słuchaj, nie! Spójrzcie na to! To jest jakieś, nie wiem, 1000 kratek od mojego domku. Nie, ja wam to muszę pokazać. Patrzcie na to. Tu są moje góry. Tu są moje góry. Tam jest mój domek. I tu mamy drugi Ocean Monument.
Tutaj mamy drugi Ocean Monument. Ja pierdziu, myślałem, że ta wyprawa będzie dużo dłuższa. I to dużo, dużo. Ale jak widać, nigdzie daleko nie trzeba było wędrować, ponieważ tutaj mamy Ocean Monument. Nie wiem, 1000 kratek od domku? No nie więcej. Ta, już we mnie zaczynają nawalać. Zapomniałem wziąć mleka, przez co dostałem ten efekt i muszę się wrócić do domku po mleko. Okej, mam mleko i specjalnie teraz nie będę wam wycinał tego momentu. To jest mój domek. Żeby pokazać wam, jak blisko koło siebie mam dwa Ocean Monumenty. Tutaj są moje góry, co nie? Lecimy. Lecimy. I uwaga. Tutaj renderuje nam się zaraz wysepka razem z Ocean Monumentem. Najszczęśliwszy seed na świecie. Tyle mogę powiedzieć. Bo boję się, że o czymś zapomniałem, ale chyba nie. Chyba wszystko, co powinienem mieć, to mam. Okej, tutaj wszystko jest. Nie wiem czemu, ale się dużo bardziej boję robić to, niż jak robiłem tamto. W sensie jak podbijałem tamte Ocean Monument. Szczerze mówiąc nie mam pojęcia czemu, ale dużo bardziej się boję. Dobra, zaczynamy zabawę. Nie, celuje we mnie. Dobra, duży padł. Ostatni nam został. Jeżeli znowu to będzie najcenniejsza rzecz z tych, co mieliśmy dostać, to się zdenerwuję.
Of old Superior. From North Bay to Fort William on the rocky northern shore, the mills are filled with cedar pulp and the boats are filled with ore. I worked in a logging camp my daddy did before. We're calloused hands and weathered skin and iron to the core. Way, hey, another brand new day on the wild and windy shores of old Superior. Now the flies are thick and the men get sick, it's cold as it can be. Nothing's unexpected in the North Country. When the summer ends and the winter comes,
Wkładamy to wszystko, co udało nam się ogarnąć. Mam już tylko jedno wiaderko z mlekiem.
Ała! Co jest? Jestem na lądzie, on mnie walnął. Wkładamy tu wszystko i lecimy dalej. Jest kolejny monument. Też jest mega niedaleko, to już trzeci w tym samym oceanie. Może ten będzie szczęśliwszy pod względem sponge'y. Mam nadzieję, ale serio, mam mega fuksa do tych Ocean Monumentów. Pod jednym względem mamy szczęście w nieszczęściu, może tak to nazwę. Ponieważ mamy ich strasznie dużo, ale są straszliwie biedne. Obudowuję się. Szybko, jak najszybciej mogę. Okej. Piję mleczko i od razu do łapy wchodzi mleko. Niszczę ten blok, świetnie. I teraz leci water breaching. I już jest dobrze. Dobra, zarąbaliśmy pierwszego. Pora lotować trzeci Ocean Monument. Nalać. Dobra, już zrobione. Trzeba tylko teraz znaleźć trzeciego i możemy po raz kolejny szukać gąbek. Jest! Słuchajcie, patrzcie, co znalazłem. W końcu pokój sponge'owy. Ale dobrze, w końcu to mamy. W końcu mamy to. Teraz tylko trzeba znaleźć jednego Elder Guardiana i można zacząć robić to, po co tutaj tego wszystkiego szukaliśmy. O kurczę, ale mnie zaskoczył ten. Ała, dostałem mocnego strzała. Jest, wyczyściliśmy to wszystko. I w końcu jest ta świadomość, że są tu sponge. Więc jest, słuchajcie, cudownie. W końcu mam sponge, słuchajcie. Ile ich tu będzie? Proszę jak najwięcej.
Nawet nic nie mówię, bo tak czekałem, aż znajdę ten pokój ze sponge'ami. Że nawet nie macie pojęcia. Oj, oj. Proszę sobie stąd iść, ja teraz mam ważną chwilę. I uwaga, 33 sponge. Okej, dobra, mamy w końcu to. Poszukamy tu jeszcze trochę, bo często jest tak, że jest więcej niż jeden pokój ze sponge'ami. Lecz czasem jest tak, że jest tylko jeden, więc poszukamy jeszcze chwilę, jak nic nie znajdziemy, to... No, nic więcej tu nie ma. Przeszukałem sobie całość. Oj, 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 oj. Dobra, słuchajcie, to było dosyć risky. Odpłyńmy sobie w tamtą stronę. Pięknie. Dobra, ile mamy spongy? 33. 33 sponge. Średnia jest tragiczna. Serio. Jakby na 3 Ocean Monumenty, które zlutowałem, był jeden pokój ze sponge'ami. I łącznie mamy teraz chyba 38 sponge'y. Więc nie jest najlepiej. Myślę, że możemy się jeszcze tutaj sekundę przelecieć i zobaczyć, czy coś tu będzie jeszcze w okolicy, a jak nie, to najwyżej odpuścimy sobie. O! Rafa koralowa. To bardzo dobra informacja, że ona tutaj jest. Jest kolejny! Ja pierdzielę, słuchajcie. 4 Ocean Monumenty to jest jeden ocean. To jest wszystko jeden ocean i one są w zasadzie wygenerowane tak ciurkiem. Nie, że jakoś, nie wiem, na ukost, nie, kurde, co ja kliknąłem F. No to jest niedobre, że to dostałem, ponieważ musiałbym wpływać głównym wejściem. Musiałbym wpływać głównym wejściem. Chyba że znajdę tu gdzieś krowy. Jest? Są, nice, dobra. Mamy to. Mleczko poproszę. Czemu mam tylko jedno wiaderko? Może tutaj są? Jak najbardziej są. Dziękuję. Dobra. Co? Przepraszam cię. Co się stało? A, okej, dobra, już więcej stało. Nieważne. Przepraszam cię, krówko.
Dobra, mam to. Czwarty Ocean Monument. I już teraz będę wiedział w zasadzie, czy od razu w sumie będę wiedział, czy są w nim sponge, czy nie, bo to zależy od tego, jak wygląda. Od razu dostałem efekt, ale to zależy od tego, jak wygląda. Jak ja już po wyglądzie będę wiedział, czy tu będą sponge, czy nie. To jest najbardziej ryzykowny moment z całego fightu z tymi wariatami. Dobra. Najem się. Bloki już mi nie będą potrzebne. Mleko. Blok i water breathing. Nice. A teraz to już mnie nie obchodzi, że mnie odrzuciłeś tym swoim czymś. Ty, no ile ty masz życia? Dużo życia miałem, wam powiem. Albo po prostu spamiłem. Oj, to nie jest dobry znak. To nie jest dobry znak. Przynajmniej tak mi się wydaje, nie wiem, może po prostu ten rozkład, o którym ja mówiłem, nic nie znaczy. Okej, mamy to. Dobra, zabity. Jest! Mam pokój z gąbkami. Drugi, świetnie. Dobra, czyli jednak są gąbki i jednak dobrze, że lutowaliśmy ten Ocean Monument. Wydaje mi się, że zabiłem już wszystkie wariany, więc możemy to wypić. I mamy gąbki. I tutaj wydaje mi się, że jest ich więcej nawet niż w tym poprzednim. Nie, jest ich mniej troszkę. Chociaż nie, tutaj jeszcze coś pływa. Jest o jedną mniej.
Did before. We're calloused hands and weathered skin and iron to the core. Way, hey, another brand new day on the wild and windy shores of old Superior. Now the flies are thick and the men get sick, it's cold as it can be. Nothing's unexpected in the North Country. When the summer ends and the winter comes, it's 42 below.
Co i tak jest moim zdaniem spoko wynikiem, bo zaczynaliśmy ten odcinek mając 0 gąbek. Więc... A nie, nie 0, dwie. Dwie, pamiętajcie o tych dwóch, bo to bardzo ważne. No, więc zaczynaliśmy ten odcinek mając dwie gąbki, teraz mamy ponad stack. Więc moim zdaniem jest dobrze, jest dobrze.
Teraz tylko sobie wypłyniemy tutaj jakoś tak bokiem, żeby nas nie anihilowały te guardiany. Muszę go zabić. Nie mogę trafić, serio. Dobra. Robimy sobie wyjście. Płyniemy. I mamy to, słuchajcie, mamy to. Już nie będę dalej latał, ponieważ mam już tylko... Nie mam nawet już żadnej potki na water breathing, więc nawet nie będę próbował niczego znajdować już. Może kiedyś popłynę dalej w ten szlak, ponieważ tak fartownej... O, poczekajcie, silverfish, pufferfish w sensie. Tak fartownej ścieżki, jeśli chodzi o Ocean Monumenty, chyba jeszcze nigdy nie miałem. Serio. Nigdy chyba jeszcze nie miałem aż tak fartownej ścieżki, jeśli chodzi o Ocean Monumenty. Więc jest kozacko. Ponad, tak jak mówiłem, ponad stack gąbek, więc jest fajnie. Teraz tylko trzeba wrócić do domku i być szczęśliwym, ponieważ mamy w końcu to, po co tu przyszliśmy. Więc, szczerze mówiąc, liczyłem na to, że znajdę jeszcze po drodze jakieś wioski, żeby móc jakieś siano czy coś ogarnąć. A wiosek znalazłem 0, świątyń znalazłem 0 i portal znalazłem 1. Czajcie? Przelecę się jeszcze tutaj szybciutko, może jakiś dym z wioski, coś mi się pokaże. Nie, pokazały mi się tylko góry. O, jednak nie widzimy się w domku, bo zobaczcie, co znalazłem. Wioska. Świetnie. Z tego się bardzo cieszę, ponieważ mogę się przespać. Mógłbyś przestać? Nie, no proszę pana. Co pan sobie wyobraża? Że w twoim łóżku pan będzie spał? Chyba nie. W pana łóżku pan nie będzie spał. Ja pierdzielę, ale kosiara. Ale kosi to siano. Bazie. Mamy pufferfisha, dużo gąbek i 24 bloki złota. Wydaje mi się, że to jest wszystko, co cenne. 24 bloki złota to jest ponad 3 staki złota. Więc tutaj chyba będzie trzeba zrobić trochę miejsca dla złota. Wydaje mi się, że bez sensu mam tyle miejsca dla Redstone'u, więc po prostu jak widzicie teraz sobie, albo zrobimy inaczej, wiecie, po prostu zamienimy sobie to na bloki. Do staka bloków jeszcze trochę brakuje, lecz wciąż będzie ich dużo. Uwaga, ile ich będzie? Mam już 40. Zróbmy tak, tak i więcej nie będzie. 45 bloków w złoto. Sporo. Dobra. Mamy gąbki, czyli to, o co mi chodziło przez cały ten odcinek. Po to był stworzony ten odcinek, żeby znaleźć te gąbki. Wsadźmy sobie je do piecyka. Mamy stack i 5 gąbek. Muszę sobie powiększyć piecyk, ale dobra, mamy autosmelter, to już tam sobie niech to przepala. A teraz sobie zdezenchantuję moją siekierę, ponieważ jest słaba. Chociaż nie, nie będę jej dezenchantował, ponieważ będę mógł połączyć. A mam dosyć wysoki level, więc możemy się zająć od razu chyba mieczem, o którym mnie ciągle prosicie, żebym go sobie zrobił, bo miecz ze smite'em jest słaby. Więc sobie zrobię ten miecz. Mogę sobie zenchantować dwa razy. Dwa razy i raz za jeden, więc zobaczmy może na... Co ja tu mam na mieczu? Sharpness 4! Oj, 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 dobra. To jest świetne. To mi na sam start bardzo pasuje. Tutaj mam od razu drugi miecz diamentowy, więc jak będę je sobie łączył, to one się zregenerują, ale jest słaby enchant, więc wydaje mi się, że pierw pójdzie ta siekiera. Przecież nie wiem, czy ją dezenchantować. Chyba nie będę jej dezenchantował, wiecie? Po prostu sobie skraftuję nową. Jest nowa, nowiutka. Silk Touch. Ale mamy fortunę. Mamy fortunę, więc Silk Touch jest średni. Wydaje mi się, że siekiera na fortunie. Siekiera na fortunie. Fortuna na siekierze nic nie daje, więc jednak sobie to zdezenchantuję. I uwaga, a za jeden muszę to zenchantować. Albo nie, wezmę sobie w sumie ten Silk Touch chyba. Brać czy nie? Dobra, biorę. Nice. Nice, cudownie. Bardzo dobry wybór, że wziąłem. Czyli tej siekiery w zasadzie nie potrzebowałem. Ale w sumie zobaczmy, co mi wypada. Efficiency 4, trudno. Zobaczmy mieczyk. Sharpness 3. Kurczę, dobra, trzeba za jeden. Trzeba za jeden. I teraz go sobie zdezenchantujemy. I Sharpness 3 dalej?
A nie, nie, ja jeszcze dużo mogę enchantować. Co ja gadam? Dobra, czyli możemy dalej za jeden brać. Wiecie co, skraftuję sobie nowy mieczyk. Nie wiem, czy to tak działa. Lecz wolę być pewien, że to tak nie działa. Ale właśnie zrobiłem głupotę, ponieważ tutaj pewnie mam dużo... Nie, nie mam, dobra, nieważne. Uwaga, Sharpness 3 wciąż, dobra. Biorę za jeden i już mam tylko jeden enchant. Więc trzeba czekać na jak coś dobrego. Dezenchantujemy. Czy ja zdezenchantowałem? Nie, dobra, bo już się przestraszyłem. No nie, no słuchajcie. Dobra. Chyba trzeba, widzimy się, jak będzie coś ciekawszego, jakkolwiek. Uwaga, wsadzamy Sharpness 4 na ostatnim enchancie. Na ostatnim enchancie, bo zobaczcie, mam już 30 level, na ostatnim enchancie nam wypadło z knockbackiem. Więc będziemy mogli sobie niedługo połączyć te dwa miecze, ale to potem, ponieważ będę sobie jeszcze enchantował miecze diamentowe, żeby mieć fire aspect i tak dalej, żeby ten miecz był po prostu już perfekcyjny. Więc na razie wsadzam sobie ten miecz tutaj do tego shulkera. Uporządkuję sobie w ogóle trochę miejsce w eku, więc poczekajcie chwilę. Okej, uporządkowałem trochę EQ. Tutaj jest jeden pusty shulker, do którego możemy sobie wsadzić wszystkie rzeczy, które będziemy potem sobie enchantować po raz drugi. I będą to oczywiście te dwa miecze. Znaczy nie będziemy ich enchantować po raz drugi, ale będziemy dodawać do nich kolejne miecze. Tutaj mamy perfekcyjną siekierę, znaczy nie perfekcyjną, ale jest świetna, więc sobie ją na razie zostawimy. Mamy świetną motykę, więc generalnie enchanty na dzisiejszym odcinku są świetne. Sharpness 4, świetna motyka, perfekcyjna, oprócz Efficiency 5, ale Fortuna 3 jest, więc kozacko. Mamy siekierę, która też jest świetna, więc generalnie wszystko wyszło na tym odcinku, co miało wyjść. Więc mam nadzieję, że Wam się podobało, ponieważ serio trochę mi zajęło zrobienie tego odcinka, a montaż mi zajął pewnie, montaż mi zajął jeszcze więcej. Więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście trochę miałem fuksa, ponieważ jakbym nie znajdował tylu Ocean Monumentów na tej malutkiej przestrzeni kratek, to by to zajęło 6 razy dłużej, więc trochę fart też w tym było. No ale tak, nie przedłużając, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli film Wam się podobał, to zostawcie suba oraz łapeczkę. Mam nadzieję, że się widzimy w przyszłym tygodniu i do zobaczenia. Cześć!